Ja siemano, z tej strony Króliczek i w dzisiejszym odcinku znowu śmieszne filmy, ponieważ nie mam już co dla Was nagrywać i mam nadzieję, że trochę lepiej mnie słychać, ponieważ mam nowy laptop, w sensie to nie jest mój laptop, tylko stary mojego brata, ponieważ tamten laptop się mój zepsuł, po prostu no coś z dyskiem twardym, więc po prostu wszystko, co tam miałam, już tego nie ma. Jest mi trochę przykro, ponieważ były tam też zdjęcia i nagrania sprzed kilku lat z koleżanką tą, z którą jest film na moim kanale, że prank w pranku, coś tam na mojej koleżance w Minecraft. Też nie nagrywam Minecrafta, ponieważ nie mam tu Minecrafta. Jedyna gra, jaka tu jest, to jest GTA 4. Dokładnie tak. No i jeszcze w sumie próbowałam właśnie Minecrafta, ale to może na kolejnym odcinku już się pojawi. Zachęcam Was również do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. No i napisania mi komentarza, jakie filmy chcecie. Jestem troszeczkę chora, więc przepraszam za mój głos. Ale mam nadzieję, że to nie przeszkodzi w niczym. No. <clears throat> No to my będziemy już przechodzić do tego filmu. Ogólnie mam nadzieję, że Ogólnie mam nadzieję, że nie jest za głośno. Chcę po prostu, żeby to było dobrze słychać. Ja tutaj, kurde, tak ogłuchnę zaraz, więc to trochę ściszę.
Tak swoją drogą, jak wam mija tydzień, możecie napisać, bo mi tak średnio.
Are you okay? I should have came and helped sooner.
<clears throat>
Oh, bruh. Yo. Yo.
Look what Mom put in the oven for us. That looks good. That looks
No, mega fajne.
I'm gonna throw these ping pong balls at you. If you can hit them with your head and they land on the bowl, I'll give you $5 for each one you get in. Okay, ready? No, no. Just gentle. Ready? Go. I think that counts because it hit it. Yeah, yeah, yeah. Okay. No, two more. Ready? Good luck. Ready?
She's used to it now.
Good girl.
Dobra, ponieważ ja też nie wiem, jakie wy typu wolicie odcinki, właśnie śmieszne filmy, gry, albo po prostu Q&A. Ale do Q&A'ów ja muszę mieć pytania. I pewnie zrobimy taki challenge, że na przykład moja koleżanka tu przyjdzie, damy jej jakąś mega ciężką grę i będzie musiała ją spróbować przejść, ale żeby tak się stało, musi być tutaj 10 łapek w górę i tylko o to was będę prosić. 10 łapek w górę, może się stanie, może nie, aby tak. Trzymam za to kciuki. No i teraz sobie zrobię krótki Q&A, żeby było trochę, żebyście mnie bardziej poznali z pytań z kanału tego mojego i z kanału mojego i mojej koleżanki, na który was bardzo serdecznie zapraszam. Minecraftowe świry. I w sumie to teraz to jest kontynuacja tego kanału po prostu na innym kanale, ponieważ zgubił nam się gdzieś login i hasło, więc, ale bardzo serdecznie was zapraszam na kanał Minecraftowe Świry, ponieważ to jest przyszłość cała moja sprzed roku. A teraz mamy kanał Krafciaki przez C się pisze. Jeszcze tam nie ma filmów ze mną, więc bardzo zapraszam bardziej na Minecraftowe Świry, chociaż tam się nie będzie dużo filmów pojawiać, czyli w ogóle. Okej, to zaczynamy od pierwszego pytania. Skąd wzięłaś pomysł na nick? Nick mój powstał. <clears throat> Ja mam królika, który siedzi właśnie obok mnie, ale to nieważne, który nazywa się Kicek. No i to jest królik, no i po prostu króliczek, a ja bardzo często grałam w Minecrafta. Grałam, już nie gram w Minecrafta tak często, ponieważ teraz to w ogóle nie mam jak. Więc króliczek po prostu MC, bo to jest skrót od Minecrafta, jakby ktoś nie wiedział. Więc po prostu chciałam powiązać to z moim życiem prywatnym też trochę. Jakie masz plany na dalsze filmy? No to tak. <clears throat> Jakbym czytała Macie, no to to z tamtego kanału, ale na razie z mojego. No to na razie na filmy nie mam aż takiego dużego planu, ponieważ nie wiem, co wy chcecie oglądać. Będę robić różne filmy.
I te, które będą miały najwięcej wyświetleń, łapek w górę, no to po prostu takich będzie więcej. Film z twarzą, od razu Wam mówię, będzie na 100 subskrypcji, więc jeżeli chcecie zobaczyć moją twarz, to kliknijcie w ten czerwony przycisk. Czy czytam komentarze pod filmami? No tak, oczywiście. Nawet jak to jest jakiś hejt, tak czy siak go przeczytam, aby sobie po prostu porównać, co o mnie sądzi ta część osób, a co ta druga. Czy ja subskrybuję innych youtuberów? Tak, subskrybuję wielu innych youtuberów, ponieważ to, że na przykład, nawet jak ja bym była znanym youtuberem, chociaż no mam 4 subskrypcje co najmniej, no to tak, nawet uznajmy, że mam 20 tysięcy, dobra? To nie znaczy, że nie mogę po prostu innych youtuberów subskrybować albo w ogóle oglądać, ponieważ ja oglądając YouTube'a właśnie chciałam stworzyć kanał. Moim celem w ogóle jest zdobyć 1000 subskrypcji. Mam nadzieję, że to w ogóle się kiedyś stanie. To jest moje takie marzenie największe. No i nie wiem, czy się spełni. Nie wiem. Tak samo jak i na przykład Paliona, może go znacie, był milion. No i jest. Więc jakby, no. Czy tworzenie filmów sprawia ci, tu jest wam, ale ja przekształcam, radość? Bardzo, ponieważ cieszę się, że w ogóle mogę się wygadać do kogoś, tak, no, może wy nie bierzecie mnie na serio albo coś. Wiem, że jest was z trzech, ale naprawdę to, że mogę do was tutaj mówić, no po prostu inaczej jest, jak mówisz do kogoś w rzeczywistości, a jak właśnie ja mówię na przykład do was, a potem wam to wrzucam. To jest inaczej. I mam nadzieję, że wy to docenicie i naprawdę, jeżeli oglądacie te filmy, a jeszcze nie subskrybujecie, to bardzo was zachęcam, ponieważ pomożecie mi bardzo w tym i będzie coraz bliżej do pokazania twarzy. A może jak pokażę twarz, to będą filmiki z przyjaciółmi, albo jeszcze zrobię filmik ze szkoły. Kto wie?
Sama tworzysz pomysły na film, czy ktoś ci pomaga? Ja po prostu teraz, ja wam powiem, jak to wygląda z każdym filmikiem. Uznajmy, spróbuj się nie zaśmiać, nie? Mówię sobie, ej, dawno czegoś nie nagrałam. Włączę, wpisuję w wyszukiwarkę, spróbuj się nie zaśmiać. No dobra, no trwa 10 minut, to go włączę. I po prostu nagrywam film. Wrzucam go po jakichś 2-3 dniach, ponieważ ja też nie mam za bardzo czasu na takie rzeczy. I ogólnie bardzo jest mi też przykro z tego powodu, bo nagrałam dla Was odcinek urodzinowy 12 października przed szkołą i usunął mi się, był już wrzucony, a naprawdę ten odcinek w ogóle się nie zacinał, on był jeszcze na tym moim starym laptopie, mam nadzieję, że na tym będzie lepiej i nie będzie mnie zacinać. No, w ogóle nie zacinało, był idealny, nawet go zmontowałam fajnie, no i po prostu tak wyszło, że no się usunął, okej, no. No było mi trochę smutno, ponieważ nagrywałam go 20 minut, ale nic już z tym nie mogę zrobić. Okej. Myślę, że już będę kończyć, ponieważ więcej już do Was tutaj mówię i wiem, że pewnie jak zaczęłam, to te osoby, które to oglądały, wyłączyły ten film i rozumiem to. Ale jeżeli zostałeś do końca, to napisz w komentarzu migdałki. Nie wiem czemu, po prostu tak napisz. Jeżeli nie napiszesz, to, a zostałeś, to spoko, rozumiem. I tak na to nie liczę. Nie liczę, że tu będzie te 10 łapek w górę nawet. Więc jakby spoko luz. I będę się już z wami żegnać. I nadal was zachęcam do zostawienia łapki i subskrypcji, ponieważ, jak to mówiłam, 100 subskrypcji twarz, 10 łapek kolejny film. No i mam nadzieję, że pomożecie mi spełniać marzenia. Pa!